10 grudnia na stronie internetowej Pudelka pojawiła się informacja, która wzbudziła duże zainteresowanie wśród fanów celebrytów. Sandra Kubicka oraz Aleksander Baron postanowili zakończyć małżeństwo, co wywołało falę spekulacji i komentarzy w mediach. Modelka, mając na uwadze intensywne zainteresowanie swoim życiem prywatnym, postanowiła odnieść się do tych doniesień. W swoim oświadczeniu zaznaczyła, że pomimo naturalnego zainteresowania pragnie oddzielić życie rodzinne od blasku fleszy. Rozumiem zainteresowanie mediów, jednak sprawy mojego życia prywatnego i rodzinnego chciałabym zachować poza przestrzenią publiczną. To są kwestie osobiste, które nie były i nie są przekazywane mediom z mojej inicjatywy, ani za moją zgodą, wyjaśniła. Z kolei Aleksander Baron postanowił również podzielić się swoimi myślami na temat zaistniałej sytuacji. W krótkim nagraniu opublikowanym na jego InstaStories muzyk zwrócił uwagę na zamieszanie medialne. Znowu dużo o mnie w mediach, kompletnie tego nie potrzebuję, a wręcz tego nie chcę. Po roku w terapii zyskałem zupełnie inną perspektywę na tę sytuację, dlatego po prostu to akceptuję. Niech sobie to wisi, powiedział szczerze. Baron dodał, że docenia troskę osób, które go wspierają, jednak pragnie, aby wszyscy zdali sobie sprawę, że zarówno on, jak i jego była żona są zdrowi i szczęśliwi. Muzyk podkreślił również, że nie zamierza publicznie komentować spraw związanych z ich małżeństwem. Co do naszych prywatnych relacji z Sandrą, są one prywatne i takie pozostaną, także nie szukajcie tutaj sensacji, zakończył. Cała sytuacja zdecydowanie nie cichnie i z pewnością będzie się rozwijać w najbliższym czasie, a obie strony zdają się być zgodne co do tego, żeby nie angażować się w medialne zamieszanie. Rozwód między takimi osobami jak Sandra Kubicka i Aleksander Baron z pewnością wzbudza emocje, jednak obydwoje traktują to jako osobistą sprawę, której nie chcą publicznie omawiać. To z pewnością nie koniec tej historii, która będzie monitorowana przez media i fanów.